Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA czternaście, piętnaście oraz szesnaście. Zapraszam do fifashop kropka p l. Cześć, siema wszystkim, ja jestem Dev, to jest kolejny odcinek z najbiedniejszej serii na polskim YouTubie, w której, gdy spojrzymy na nasz stan konta, nasuwa się zaledwie jedna reakcja. Dobra, ale nie ma co rozpaczać, ludzie sobie przecież bez pieniędzy też radzą, ważne, że mamy jedenastkę chłopów zdolnych i gotowych do walki. Kurwa, znowu muszę wydać na kontrakt? Po zakupie kontraktu jedyne co możemy zrobić z sumą, która pozostała nam na koncie, to zadzwonić na policję, bo zostaliśmy ewidentnie ograbieni przez FIFA z kolejnych pieniędzy, także sprawdźmy jeszcze w ogóle, jak wygląda kondycja w tym zespole. I z kondycją jest tak samo krucho jak z pieniędzmi, więc chyba kolejny mecz trzeba będzie grać na zajechanych zawodnikach, także polecam. Bym zapomniał, pod ostatnim odcinkiem z Straight Outta Bieda zostawiliście ponad tysiąc łapek w górę, co jest naprawdę niesamowitym wynikiem i mam nadzieję, że pod tym odcinkiem także uda wam się przekroczyć tą niesamowitą liczbę, jaka jest, jaką jest tysiąc lajków pod filmem. Dziękuję. Jest, mamy tysiąc łapek! Dobra, dokładnie po pięciu minutach wyszukiwania mamy kolejnego przeciwnika, jest to skład brązowy. Mamy tutaj jakiś polski akcent nawet na ataku. trzydzieści osiem zgrania, siedemdziesiąt jeden overalla. Zobaczymy, jak się spisze ten składzik. Abubakar, pierwsza sytuacja, strzał i broni tu bramkarz brązowy, ależ cóż teraz się popisał za paradą, to jest niesamowite. Abubakar z główki może tu uderzy, tak jest, strzał na bramkę, ale taki no dość, dość chyba dla statystyk jedynie, bo bramkarz w tej sytuacji no nie mógł puścić bramki. Navas, o i Navas teraz ma bardzo dużo miejsca, jeszcze teraz widzę odpuszczenie krycia przez mojego przeciwnika. Navas i nie wbiega w pole karne, Navas podaj na krótko, Abubakar strzela i broni to bramkarz Abubakar teraz no po raz kolejny nie popisał się zbyt dobrym wykończeniem. O i pierwsza sytuacja mojego przeciwnika, strzela i Elton na szczęście popisuje się bardzo ładną paradą. I Raola, wrzutka w pole karne, Abubakar no nie dojdzie do tej piłki, wybicie przez mojego przeciwnika. I prawdę mówiąc, E, powinienem tutaj strzelić jakąś bramkę, bo naprawdę miałem kilka bardzo dogodnych sytuacji, lecz troszkę Abubakara wykończenie zawiodło i może teraz nawet to będzie ta sytuacja. Podanie Abubakar, uderzenie! Abubakar, uderz to! Nie! Jest dobicie w końcu! Abubakar, kurde, trzy setki już miał takie. Dwa razy w ogóle trafił bramkarza, raz słupek, ale na szczęście teraz któż to jest? To jest chyba ten Bueno. Tak się ładnie znalazł w tej sytuacji i wykończył na jeden do zera. O, ależ teraz błąd mojego przeciwnika, podanie, no i teraz mi naprawdę bardzo ładny prezent tutaj kolega dał. Podał mi piłkę praktycznie, no i Abubakar w tej sytuacji no nie mógł się pomylić, takie sytuacje trzeba wykończać i mamy dwudziestą dziewiątą minutę i wynik dwa do zera. Podanie do Navasa, Navas ma bardzo dużo miejsca i to może być bramka przez tego zawodnika.
Navas ładnie teraz zwodzi, Navas podanie, strzał Abubakara i mamy wynik trzy do zera. Udało się zdobyć trofeum nawlekanie nitki. Nie wiem, o co tu chodzi. Sprawdźmy, co to może jest za wyzwanie, bo prawdę mówiąc nie kojarzę go. Zalicz asystę silnym podaniem po ziemi. Jefferson ma bardzo dobre dośrodkowanie, może dośrodkowuje to na, no, na główkę Abubakara, tak jest! Dośrodkowanie Jeffersona, który ma osiemdziesiąt sześć dośrodkowań i Abubakar zalicza swoje drugie, albo może nawet trzecie trafienie w tym spotkaniu. Prawdę mówiąc teraz nie jestem pewien. I to jest chyba hat-trick tego zawodnika. Po bardzo słabym początku, no chłopak ewidentnie poprawił się i po trzech kolejnych sytuacjach strzelił trzy bramki, dokładnie tak. No i zakończenie pierwszej połowy, no dość jednostronnym wynikiem. Nie wiem, czy mój przeciwnik w ogóle oddał jakikolwiek strzał. Były chyba same wyrzutki tylko w pole karne. I na ten moment mam wynik cztery do zera po ośmiu celnych strzałach mojej drużyny, czyli pięćdziesięcioprocentową skuteczność praktycznie. Yy, mój przeciwnik oddał dwa strzały, dwa celne yy, i ani jednej bramki z tego nie strzelił. Uderzenie i pięknie obronił to Elton w tym momencie. Naprawdę bardzo ładna parada tego brazylijskiego bramkarza. Ostatnie minuty to jest pasmo błędów mojej obrony niestety, ale na szczęście w dalszym ciągu jest wynik em, z czterobramkowym prowadzeniem. Rzutka, odegraj to do Eltona i co? No kurde, nie odegrał. Martin Cindy nie doskoczył tej piłki. No i mamy wynik cztery do jednego. Czas zrobić jakieś zmiany, bo tu widzę, że moi zawodnicy ewidentnie już proszą o wodę. I może zróbmy tak, że Lodeiro wejdzie w miejsce, w miejsce Bueno, a napastnika tego, który tam grał, Al-Shalawi, wpuści w miejsce Vareli, który już ewidentnie też umiera. Może do tego jeszcze zmieńmy Navasa, który jest dość zmęczony, ale jeszcze nie, jednak, jednak chyba lepiej będzie wzmocnić e, środek pomocy, bo widać tam, że ewidentnie dwóch środkowych defensywnych pomocników już naprawdę nie ma kompletnie energii na ten mecz. Abubakar i to musi być bramka, strzał i tak, to jest wynik pięć do jednego. Teraz obrona przeciwnika rozleciała się no niesamowicie. Miałem bardzo dużo miejsca na rozgrywanie mojej akcji, no i na szczęście zakończyło się to bramką zawodnika, który no jakąś sekundę temu zameldował się na boisku. Ładna kolejna akcja, bardzo ładnie wygląda. Al-Shalawi prawdopodobnie dojdzie do tej piłki, tak jest. Al-Shalawi, weź coś tutaj, może zdziałaj. Al-Shalawi zwodzi ładnie kolejnego przeciwnika, podanie i to musi bramka Abubakar, strzał, no i piłka uderza no, w jednego z zawodników. Jeszcze kurde tutaj taka jakaś niezbyt ciekawa wrzutka wyszła z tego, ale no niestety, niestety nie ma bramki. Abubakar, bramka. Tak jest, sześć do jednego, teraz piękne podanie Andera Herrery, który no bardzo ładnie w sumie zagrał tą piłeczkę tutaj w wolne pole. I jeszcze będzie chyba jedna sytuacja mojego przeciwnika. Nie wiem, czy on próbował lobować z tej pozycji, czy co, ale to była naprawdę bardzo dziwna próba.
No i takim wynikiem kończy się to spotkanie wynik sześć do jednego. Abubakar zalicza w tym spotkaniu cztery trafienia. Po naprawdę bardzo średnim początku na szczęście chłopak się obudził, ale oddał aż dziewięć strzałów na bramkę. Co też pokazuje, że no jego skuteczność nie była najwyższa, ale prawdę mówiąc, no, no, no w sumie na dziewięć strzałów, cztery bramki to też jest w sumie nieźle, ale te kilka setek też niestety zmarnował. Niestety nadszedł moment po raz kolejny nieszczęsnego wydawania pieniędzy na głupoty. Musimy kupić kondycję dla całego zespołu, ponieważ chłopaki już pod koniec tamtego spotkania nie mieli sił w ogóle, żeby biegać, także tysiąc dwieście coinsów, e, ląduje na koncie któregoś z graczy. Zostało na dwieście osiemdziesiąt siedem coinsów, no niestety za takie pieniądze zbyt szybko transferu żadnego nie zrobimy. Bardzo fajna sprawa, po jakichś pięciu minutach szukania kolejnego przeciwnika sfrizował mi ekran. Jak widzicie tutaj w tamtej Fifie magiczne kółeczko jak się kręciło, to znaczy, że coś jest nie halo. Teraz jak magiczna szesnastka zapełnia się, to znaczy, że no po prostu coś jest nie halo z serwerami E A. Patrzcie, żeby nie było. To jest pad, który jest obecnie aktywny. Naciskam, nic nie cofa. Naciskam wsz-, wszystkie klawisze, kompletnie nic nie idzie zrobić. I to jest właśnie produkt E A Sports, który wypuszczają co roku. Zamiast dopracować grę i zrobić coś naprawdę konkretnego, to spu-, tylko skupiają się na tym, żeby udupić coinsellerów, żeby udupić ludzi, e, kupujących coinsy oraz ludzi, którzy, e, próbują tradować. Także to jest naprawdę świetny sposób na zyskanie klientów. Brawo. Będziemy próbować aż do skutku. No a wcześniej się nie powiodło po jakichś dziesięciu minutach czekania, e, na to, aż, aż mi znajdzie przeciwnika. Na kilkaset tysięcy osób nie może znaleźć mi jednej osoby, która zagrałaby ze mną drugie spotkanie, ale oczywiście, e, wszystko to jest wina coinsellerów. Wow, udało mi się znaleźć przeciwnika praktycznie od razu, co jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo dziwne, że tak szybko znalazłem mi mojego przeciwnika. Dobra, tak prezentuje się jego jedenastka, siedemdziesiąt pięć overalla, czterdzieści siedem zgrania, dwóch zawodników brązowych na bokach obrony. Do tego bardzo szybki L kolorowy na skrzydle. What the fuck? Nie, no te faule to jest kurde jakiś śmiech na sali, ej. Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale on, oni odgwizdują takie z dupy faule ci sędziowie, że to jest jakaś kompletna poezja. No czy ty jesteś chory? Ty czarny cwelu! Gdzie tu był faul, gościu? Przecież to była walka o piłkę, idioto, aż się poplułem. No, biega pole karne i co? I rzut karny będzie. No, że jakże inaczej. Kurde, ta wyciągnięta ręka to jest przestroga chyba wszystkich graczy grających w FIFA. No to jest idiota. Idiota sędzia. Gościu, gdzieś ty się wychował? What the fuck? Nie wiesz, co się w ogóle dzieje. Kurde, z dupy jakieś akcje wychodzą. Faule z niczego, rzuca się w prawo, strzela w środek i jest jeden do zera dla gościa, który praktycznie dzięki faulom stworzył sobie jedyną sytuację w tym meczu.
Może jak ja nienawidzę tej gry. Jak ja nienawidzę tej gry, tutaj schemat podań to jest, to jest jakaś kompletna bójda. W tamtej Fifie, kurde, takie piękne akcje udało mi się robić, a tutaj każde podanie, kurde, z pierwszej piłki ląduje albo za plecami, albo, kurde, leci gdzieś kompletnie. Tam, gdzie bym nie chciał. Zagranie do Navasa, Navas, no ma bardzo dużo miejsca. Teraz Navas do środku na dłuższy słupek, Abubakar z główki i mamy jeden do jednego w końcu, udaje się wyrównać dopiero w trzydziestej czwartej minucie. No oprócz tej, tego rzutu karnego mój przeciwnik nie stworzył sobie ani jednej sytuacji, nawet nie wiem, czy on wyszedł z własnej połowy. Także to jest wynik jak, jak, jak najbardziej zasłużony. Po co uderzenie? No kurde, Abubakar, no tyle czasu miał, żeby się zastanowić, czy czasem było może by pobiec z tą akcją, ale no ostatecznie dopiero pobiegł, jak już, jak już było praktycznie po akcji, także kolejna świetna sytuacja. No niestety, ale może teraz Abubakar i bramkarz oczywiście, legenda piłki nożnej, po raz kolejny popisuje się świetną paradą. Zawsze tak się dzieje, że bramkarze, którzy grają przeciwko mnie, nawet nie ma, wow, nawet nie ma e, rzutu rożnego. To jest naprawdę coś niesamowitego. No i co? Mamy zakończenie pierwszej połowy wynikiem jeden do jednego. Oboje oddaliśmy po jednym strzale. Tyle, że no sytuacji wydaje mi się, że miał dużo więcej. Mój przeciwnik praktycznie nie wychodził z własnej połowy, co też pokazuje, jak e, wygląda to spotkanie. Widzę dwie pace'owe zmiany na atak. Skład będzie kompletnie bez grania, ale w tej FIFA oczywiście nie chodzi o zgranie, także jak jest szybkość, jest siła, to będą też bramki. No, no i tak właśnie się kończy. Tak się kończy przejmowanie piłki bez, bez trzymania biegu. Specjalnie puściłem. Dobra, leci jakiś, jakiś rudy piłkarz, no i patrzcie. No i, i co on robi właśnie? Tak robi, że odbiera mu piłkę i ta piłka jeszcze ląduje pod jego nogami, strzał w bramkę i na szczęście Elton wybija tą piłkę na rzut rożny. Rzutka, Abubakar z główki, Abubakar uderzenie i Ter Stegen bez większego problemu łapie sobie tą piłkę, ale teraz dość szybkie i pochopne wybicie. Abubakar no nie dojdzie do tej piłki po raz kolejny. Mogła wyjść z tego naprawdę świetna sytuacja, ale no zepsułem troszkę to podanie. Abubakar no ma bardzo dużo miejsca teraz. Abubakar czy zrobi coś tutaj? Abubakar biega pole karne, Abubakar uderzenie! Broni to Ter Stegen po raz kolejny. Podanie do Vareli. Varela ładnie teraz. Varela podanie. I to by powinna być jedenastka, tak jest. W końcu jakaś dobra decyzja sędziego. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, możemy wyjść na jednobramkowe prowadzenie. Ale jak się wpisze, spiszemy w tej sytuacji, bo jedenastka to jeszcze nie jest bramka, to jest loteria. Bramkarz zawsze się może rzucić w miejsce, które właśnie w które ja strzelę i jeszcze są lagi. Także serwery E A pełną parą, do tego bardzo ładnie nam tutaj sędzia sędziuje, strzelam sobie w środek i piłka leci na szczęście nad głową bramkarza, do tego jeszcze się rzucił w lewą stronę. Mamy jednobramkowe prowadzenie i teraz oby to utrzymać do końca. Nie? Abubakar, czysta pozycja, Abubakar, podaj to, Navas i to musi być bramka, Navas strzela na trzy do jednego i to jest w pełni zasłużony wynik. Tak jak mówię, mój przeciwnik w ogóle praktycznie nie wychodzi za swoją połowę, jedynie to wybija piłki i ja stwarzam sobie kolejne sytuacje i na szczęście dwubramkowe prowadzenie i chyba już tego no, nie uda mu się wyrównać.
Ładna klepka teraz Navasa. Navas. Podanie do Abubakara, Abubakar technicznie i to jest wynik cztery do jednego. Na szczęście udało nam się zrobić dość niezły comeback. Z jeden do zera dla mojego przeciwnika wychodzimy na trzy bramkowe prowadzenie na wynik cztery do jednego. No i w sumie to jest drugi mecz Abubakara i drugi też hat-trick. Także naprawdę forma tego napastnika jest bardzo dobra. Mamy wynik cztery do jednego na zakończenie tego spotkania. Jak wyglądają statystyki w tym meczu? Abubakar po raz kolejny zawodnikiem meczu. I mój przeciwnik oddał zaledwie jeden strzał w tej połowie. Ja oddałem tych strzałów aż siedem. Co też pokazuje, jaka to była kompletna dominacja z mojej strony. Także w kolejnym odcinku powalczymy o mistrzostwo Ligi siódmej bodajże. Także pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym odcinkiem. Pod ostatnim było ponad tysiąc, co jest naprawdę świetnym wynikiem. Mam nadzieję, że tutaj uda się dorównać. Więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!